See the plet!
Por favor!
Bite!
Strasznie marzymy o karate!
Alu, alu?
Niech będzie.
Hurra!
Mam nadzieję, że tym razem szybko wam się to nie znudzi.
Mamo, czy nam się kiedykolwiek coś znudziło?
Nie cierpię futbolu!
Nie cierpię tenisa! Nie cierpię jazdy konnej! Nie cierpię jazdy na lodzie! No tak.
Obiecajcie, że ten kurs skończycie.
<laughs> Po co komu kurs? Już nam kupiłaś czarne pasy.
Stary, z tym pasem wyglądasz jak siłacz.
Ty też, wiesz?
Serio?
No, albo jak pół rekin, pół miś i pół aligator.
Rek, misiogator.
Darwin, przysięgnijmy, że nigdy ich nie zdejmiemy.
Przysięgam.
Dobra, stary. Wiesz, jak rozgrzewa się prawdziwy wojownik?
Zakłada na głowę czapkę?
Nie, Darwin sam. Inspiracja.
W lustro patrzę i w jego wnętrzu widzę, że tam wojownik stoi, co przypomina mnie.
Och, Richard, tak się o nich denerwuję.
Dlaczego? Świetna muzyka!
Mają obsesję na punkcie karate, aż dzieciaki w szkole się z nich nabijają. Wiesz, jak okrutne mogą być dzieci? Richard? Hmm. Wiem, że to tylko kostiumy, ale jak się z nich będą naśmiewać, nigdy nie znajdą dziewczyny, ani pracy i za dwadzieścia lat będą nadal tu mieszkać i nosić te wstrętne kaftany do karate!
Gumball.
Tak?
Chyba zmarnowaliśmy sobie życie.
Chłopcy?
Słucham? Zobacz, jak Darwin robi nożycowy cios!
Kiedy to wrzuciliście?
To nie my, dzieciaki ze szkoły.
Ale spójrzcie na tytuł. Tekwondurnie! Obawiam się, że ktoś się z was nabija.
E, nie umieją pisać po koreańsku.
Koreański zapis jest bardzo skomplikowany.
Na tym portalu jest mnóstwo innych super sensei. Patrz! Hej!
Chyba muszę coś wam opowiedzieć.
Super! To będzie bajka o wielkim wojowniku z Korei?
Nie zupełnie. Kiedy wasz ojciec był jeszcze w szkole, to mówił o sobie... Kawaler Króliczogon!
Króliczogon!
Ale cudak! Wygłupole! Przynajmniej nie wstydzi się być sobą! Miał szczęście, że była tam dziewczyna, która kochała go takim, jaki był.
Taka smutna historia.
A co się stało z peleryną?
Jakoś ją z niego ściągnęłam i schowałam.
Co? Znaczy, że tak naprawdę prezydent jej nie potrzebował?
Przykro mi, kochanie.
To przez ciebie jestem śmiertelnikiem!
A, widzicie? Kiedyś możecie być tacy sami, jeśli nie zechcecie dorosnąć.
Gumball nie chce być gamoniem w kimonie.
Spokojnie, Darwin. Mamo, zdejmiemy te przebrania, jeśli bardzo tego chcesz.
Dzięki, chłopcy. Jestem z was dumna. Wyjdzie wam to na dobre.
W życiu porzucamy wciąż marzenia swe.
Chęci i nadzieje znikają gdzieś.
Dziecinnym zachowaniom powiedz cześć.
Dorośli, na twoje miejsce inni chcą wejść.
Okropny taki los.
Już bez chładzia.
Ostatni już karate cios, czoło dorosłości.
Więc stawmy czoło dorosłości, bo o sztukach walki skończy sen.
Skończył się.